Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem, duża przyjemność, dzisiaj jest ze mną Jakub Martuzalski, perkusista grupy Małgorzaty Ostrowskiej. Witam Cię, Kuba, na moim kanale.
Dzień dobry, kłaniam się, witam wszystkich widzów.
Witam, Kuba. Musimy rozpocząć niestety od tych smutnych informacji, czyli od tematu, którym żyje cały świat i cała Polska od kilkunastu dni.
Mhm.
Oczywiście jest to wojna na Ukrainie. Wszyscy, czy większość z nas robi co może, aby pomóc tym ludziom, którzy przyjeżdżają właśnie do Polski i będą nadal przyjeżdżać. Nie inaczej jest z muzykami. Ty również jako muzyk włączyłeś się w akcję, która ma na celu, aby pomóc. 3 marca na Placu Wolności w Poznaniu odbył się koncert Światło dla Ukrainy i zespół Małgorzaty Ostrowskiej wziął udział w tym koncercie. Warto też dodać, że cała plejada poznańskich artystów przede wszystkim wzięła udział w tym koncercie, bo i Rychu Peja, i Paluch, i Muchy, zresztą też przecież z Jarocina znane, Kasia Wilk, Mezo, no wielu, wielu, wielu innych. No i oglądając zdjęcia z tego koncertu, no to serce rośnie, że tak wielu włączyło się, aby przyjść na ten koncert. Jakie są twoje spostrzeżenia po tym wydarzeniu z perspektywy sceny?
No na pewno jakby wydarzenie było, no, przeszło najśmielsze oczekiwania nas i organizatorów, ponieważ no, pojawiło się bardzo dużo ludzi, żeby wesprzeć jakby Ukrainę w ostatnich jakby dniach. My rozpoczynaliśmy tą imprezę o godzinie, chwilę po godzinie 18, także bardzo, bardzo dużo ludzi już było o tej godzinie. No i tak jak mówię, no, bardzo się też z tego cieszę, że dużo artystów poznańskich, od tak jak wymieniłeś tutaj, czy Peje, czy Don Guralesko, czy Kasię Wilk, wszyscy zagrali kilka swoich utworów, oczywiście robiąc to nieodpłatnie i przez cały czas namawiając ze sceny do tego, żeby każdy, który znajduje się na Placu Wolności, wrzucał tam do puszek wolontariuszy kilka groszy. No i oczywiście oprócz tego wymiaru był też wymiar tego wymiaru, był też wymiar finansowego, tak, był też ten wymiar artystyczny i miało jakby dużą symbolikę ten koncert i kilka razy naprawdę byłem wzruszony, kiedy stałem i obserwowałem sobie z boku ten koncert, widząc, jak Michał Wiraszko z zespołu Muchy po prostu bierze flagę i śpiewa piosenkę, więc chodź pomaluj mój świat zespołu 2+1 na żółto i na niebiesko.
Finansowego? Tak. Na żółto na niebiesko, no właśnie.
Tak, i widząc, że jest po prostu bardzo, bardzo wzruszony, trzymając flagę w ręku, no to wtedy
No.
faktycznie się serce aż się radowało też, nie?
Radowało. Kuba, ja na swoim kanale rozmawiam z jarociniakami, którzy odnieśli sukces. Mam takie wrażenie i ty również moim zdaniem już odniosłeś sukces.
O.
Znamy się przecież od wielu, wielu lat. Powiedz w skrócie, jak się zostaje perkusistą no, grupy która należy do artystki, którą zna jednak cała Polska, no bo to jednak jest duże, duże, duże wyróżnienie, tak myślę.
Mhm. Fakt, jest to duże wyróżnienie, które wydaje mi się, że jest poprzedzone no na pewno pracą, na pewno troszkę szczęścia w tym wszystkim jest. Jak się zostaje, trudno powiedzieć. Ja jakby nie czuję jakby różnicy w podejściu jakby do tego, jak miałem lat 15, 14 i zaczynałem gdzieś tam, a jak mam lat 30 parę i kontynuuję to dalej. W wieku tam 14-15 lat założyłem sobie, że chcę zostać zawodowym muzykiem i udało mi się to zrealizować i tego się trzymajmy jakby. <laughs> To jest jakby klucz, czyli spełniłem swoje marzenie w tej kwestii, że chciałem zostać zawodowym muzykiem i tym zawodowym muzykiem zostałem.
Warto, czyli wniosek jest taki, że warto wierzyć w swoje marzenia i iść w tym kierunku pomimo różnych przeszkód, które na
Zdecydowanie. Pomimo różnych przeszkód, tych przeszkód ostatnio było bardzo dużo. Gdzieś tam wcześniej też oczywiście one się pojawiały, ale nie można się zrażać, trzeba robić swoje.
Tak jest. Opowiedz mi o samej Ostrowskiej, bo przecież znana z piosenek Meluzyna czy Szklana Pogoda, to raczej piosenki, których słuchali nasi rodzice na płytach długogrających, zresztą z wytwórni Muza. Sam zresztą pamiętam, sam jeszcze pamiętam takie płyty.
Aha.
No, Małgorzata Ostrowska, można powiedzieć, powraca na scenę po wielu, wielu latach i to ja polecam każdemu odpalić sobie na YouTubie i obejrzeć koncert jeden z ostatnich, bo to naprawdę wygląda bardzo fajnie.
Mhm. To znaczy Małgorzata Ostrowska na tej scenie jest od lat 40, bo w tym roku bodaj obchodzimy 40-lecie pracy artystycznej Małgorzaty. Na początku z zespołem Lombard, później już solowa kariera, więc Małgorzata tak naprawdę nie wraca na tą scenę, ale ona na niej jest. Po jakiejś przerwie w latach 90. powróciła w 99 bodaj roku.
Miałem, Kuba, na myśli powrót taki wizerunkowy, bardziej zmianę wizerunku, tak?
Wizerunkowy, tak, z pewnością.
Powiedz, jak to się dzieje, że artystka potrafi po takim czasie wrócić z młodym zespołem, z nowymi utworami i jeszcze cały czas jakby podpalać tą publiczność do owacji i do koncertów, no bo przecież ciągle koncertujecie.
Teraz będę mówił o swojej szefowej, czyli nie mogę za bardzo się narazić, tak?
<laughs>
Nie, tak naprawdę Małgorzata no, ma w sobie tak, pomimo swojego nikczemnego wzrostu, ma po prostu tak dużo energii w sobie i tak nią emanuje i że praktycznie bardzo nam to się udziela jako zespołowi, bo jesteśmy też w trakcie pisania nowego materiału. <clears throat> Mam nadzieję, że w tym roku ten nowy materiał zarejestrujemy. I jakby no, jest na tej scenie od 40 lat, ale no, jakby nie czuć tego. W sensie czuć to doświadczenie, prawda, ale nie czuć znużenia. O to jakby mi chodziło. Nie? Nie czuć znużenia. Każdy koncert dla Małgorzaty jest czymś ekscytującym cały czas. Ona cały czas z tym żyje. Także jak w pandemii nie graliśmy, to jakby taki największy powód swojego gdzieś tam zmartwienia podawała fakt taki, że nie gramy, nie mamy koncertów. Ona, jak jedziemy na koncerty, to bardzo się cieszy z tych wyjazdów, że jesteśmy razem z zespołem, że jesteśmy razem w zespole i że możemy wyjść na scenę i dać ognia.
Jak ludzie was odbierają na koncertach? Jaka to jest publika?
No, znaczy różnie, bo gramy jakby w różnych miejscach. Młodzi ludzie kojarzą i na początku koncertu są tak powiedzmy oswajają się z tym.
Aha.
Natomiast no, starsi słuchacze przychodzą konkretnie pamiętając jakby
Konkretne utwory.
konkretne utwory, pamiętając Lombard i tak dalej, i tak dalej.
Aha. A powiedz mi, teksty, muzykę piszecie razem wspólnie w zespole, czy to jest z zewnątrz ktoś?
To znaczy obecnie przy obecnym materiale wygląda to tak, że za warstwę muzyczną odpowiada zespół, czyli my, w tym ja też zacząłem się udzielać w tej materii, a teksty jakby są domeną Małgorzaty.
Zespół. I widziałem też na tych filmikach wspomnianych na YouTubie, że również dorabiasz sobie w chórkach podczas gry na instrumencie.
Tak, tak.
To przede wszystkim to, czy to jest trudne grać i śpiewać? Chyba dla ciebie już nie.
Znaczy trudne, zdecydowanie. Troszkę koledzy się śmieją, że może troszkę cierpi na tym moja gra na bębnach <laughs> i troszkę też cierpi śpiewanie w chórkach, więc no jest to trudne z racji tego, że perkusja jest trudnym instrumentem, chociażby ze względu na ustawienie mikrofonu, gdzie inni instrumentaliści jak klawiszowiec, czy gitarzysta, czy wokalistka mogą sobie ustawić ten mikrofon na wprost, a ja mam z boku i wtedy też jakby ta szyja jest w niekomfortowej pozycji, stąd no, jest to trudne, ale od czasów zespołu RusT się z tym oswajam i mam nadzieję, że nikt nie ma mi tego za złe.
Nie można później. Ma na wprost. Wyglądasz na bardzo skupionego, tak swoją drogą, ale to chyba dobrze.
A, to zawsze, tak, tak.
<laughs> Chciałbym teraz powrócić jeszcze króciutko do tych początków, do tych korzeni i też porozmawiać o twoim tacie, którego zresztą też serdecznie pozdrawiamy, bo to też jest charakterystyczna postać, jeśli chodzi nie tylko o jarociński rynek, ten taki rynek prawdziwy. <laughs> No bo wszystko zaczęło się też od zespołu Acapulco, też kultowego w Jarocinie. Kiedy miałeś 15 lat, to debiutowałeś na scenie jarocińskiego festiwalu. No ile to było lat temu?
W tym roku 17 lat temu to było.
No to przeleciało szybko, nie?
Przeleciało, tak. No,
Od czego zaczniemy? Może od twojego taty, bo to on chyba cię wkręcił w ogóle w całą muzykę.
możemy od mojego taty zacząć.
<laughs>
Wkręcił. Tata wspierał zawsze mnie i mojego brata w naszych gdzieś tam zainteresowaniach. Przejęliśmy, że tak powiem, po ojcu zainteresowania. No, tata nie tyle zajmował się muzyką, co grał w kosza i pasjonował się tym sportem. Pasjonuje do dzisiaj, więc brat przejął tą pałeczkę koszykarza, a ja muzyka.
Tak.
Ale wyszło to zupełnie naturalnie, <clears throat> także tata nigdy nie miał jakiegoś parcia, żebyśmy, nie wiem, zostali, nie wiem, koszykarzem, perkusistą, lekarzem czy kimś.
Mhm. Mhm.
Wspierał te nasze zainteresowania i tak i to w sumie udało się, w sumie samo to wyszło i rozpoczynałem edukację muzyczną od fortepianu, a później jakoś tak te bębny zawsze mi chodziły po głowie, pamiętając jak tata grał i chodziło mi to po głowie i w pewnym momencie zacząłem, jeszcze zanim poszedłem do szkoły muzycznej, do klasy perkusji, to zacząłem sobie chodzić do Jarocińskiego Ośrodka Kultury, gdzie pan Bogusław Arendarczyk tam zauważył moje ciągoty w kierunku instrumentów perkusyjnych i zaczął udostępniać mi wówczas salkę i pokazywał jakieś tam proste rzeczy na tych bębnach, więc tata tam nawet w pewnym momencie się zdziwił, jak tam coś zacząłem grać i mnie słyszał.
I udało się.
Mówi, jak ty grasz na bębnach? A jakoś tak wyszło, no i później wyszło, że zaczęliśmy coś tam grać. Zagraliśmy na tym Jarocin PRL Festival w 2005 roku i to był w sumie taki mój pierwszy, chyba pierwszy koncert w życiu, a tam było no, ludzi około no, 10 tysięcy, jakoś tak.
Tak. <laughs> Tak. Ale był też później już po drodze już tak kilka fajnych występów, bo też Pol'and'Rock Festival, prawda, u Jurka Owsiaka.
Mhm. Tak.
Powiedz mi, co jeszcze można osiągnąć?
Oj, wiele rzeczy, wiele rzeczy.
<laughs> Rozumiem.
Ja nie spoczywam na laurach cały czas.
Okej. No i ciągle też uczysz, prawda?
Cały czas.
Bo właśnie widzimy studio, gdzie miałeś przed chwilą zajęcia ze studentami, tak?
Tak. Z uczniami, po prostu, z uczniami.
Z uczniami.
Mhm.
Jakim jesteś nauczycielem?
<laughs> To już trzeba by było spytać, wiesz, moich uczniów, na przykład, wiesz, nie wiem, jakie ksywy, wiesz, mam, jakie ksywy krążą po szkole albo coś takiego.
Ich zapytam.
Nie, wydaje mi się, że mam dobry kontakt z uczniami i staram się być jak najbardziej rzetelny, jak najbardziej rzetelny, też wymagający oczywiście, ale rzetelny i też przede wszystkim ludzki.
Miałem.
A co do tej rzeczy, o której wspomniałeś wcześniej, czyli Pol'and'Rock Festival, no to był występ z zespołem Rust,
Raz.
który też zajął kawałek mojego życia.
I skoro mowa o festiwalu, to jeszcze na koniec chciałbym cię zapytać o twoje spostrzeżenia dotyczące organizacji samej imprezy w Jarocinie, no bo przez kilka ostatnich lat ta formuła się zmieniała. Ty już masz pewne doświadczenie, mi się wydaje, że jesteś kompetentną osobą, żeby to ocenić. Gdybyś miał wpływ na to jakikolwiek, to co rekomendowałbyś osobom, które organizują festiwal w Jarocinie?
Jakby nie zajmowałem się nigdy organizacją żadnego festiwalu, tym bardziej...
Nie, chodzi mi o dobór muzyki, jakby też układ całego festiwalu.
Rozumiem. Jeśli chodzi o formułę festiwalu, to zdecydowanie najbliższą formułą festiwalu była ta, która działa się przed jakby ostatnimi zmianami, tak? Kiedy była scena w parku, scena na rynku, kiedy organizatorzy odważniej zaczęli wchodzić z innymi gatunkami muzycznymi jak elektronika, jak hip-hop, kiedy większy nacisk postawiono na małą scenę i rozwijanie młodych zespołów.
Mhm.
Sam w takich zespołach i projektach oprócz grania z Małgosią uczestniczę do dzisiaj i wiem, jak bardzo jest potrzebne wsparcie polskiej sceny niezależnej i młodej sceny przede wszystkim. Ostatnie jakby działania doprowadzają do tego, że ten festiwal staje się podobny do kolejnych dni miast i zapraszaniem dużych artystów za duże pieniądze.
Mhm.
To nie jest droga dla Jarocina i dla Jarocińskiego Festiwalu, więc tak jak
Czyli raczej postawiłbyś na nowe, młode zespoły kosztem tego, że tych ludzi przyjedzie jednak mniej?
zdecydowanie. Moim zdaniem ja jestem fanem festiwali, które są dużo mniejsze. Graliśmy
Kameralne. Mhm.
z Rastami na festiwalach i w Polsce, i za granicą, na tak zwanych showcase'ach. Taka formuła showcase'owa jest mi dużo bardziej bliższa. I w Polsce, i za granicą takie festiwale do 3-4 tysięcy, może nawet ciut więcej, więcej scen, więcej różnorodności, więcej nowej muzyki, kosztem jakby zespołów, które słyszeliśmy już w Jarocinie kilkanaście albo kilkadziesiąt razy.
Mhm.
Nie?
Ostatnie pytanie już naprawdę. Czy w tym roku Jakub Martuzalski z zespołem, w zespole Małgorzaty Ostrowskiej?
W sensie w Jarocinie, tak?
Tak?
No, życzmy sobie tego, no. Chociaż tak wcześniej powiedziałem, że z tych starych dinozaurów tak bym nie chciał, a teraz się wpraszam delikatnie. No to może z innym zespołem na przykład, z jakimś innym projektem. W tym roku w zeszłym roku nagraliśmy płytę z takim fajnym songwriterem pochodzącym z Wołowa, Peter J. Birch. Płyta wyjdzie w tym roku. Nagrałem ją z dawnymi członkami zespołu Rust, z Michałem Gołąbkiem, z Marcinem Zimmerem, no i oczywiście nagraliśmy piosenki Petera J. Bircha.
Będzie to coś nowego, coś fajnego i już teraz polecam, jeśli będzie jakaś informacja, to zachęcam wszystkich do zapoznania się z tą muzyką. No i oczywiście zapraszam też na koncerty Małgorzaty Ostrowskiej, bo też będzie ich w tym roku, mam nadzieję, że dużo.
Jasne, ja też przyłączam się do tych zaproszeń. Dziękuję Ci bardzo, Kuba, za rozmowę i co? Do zobaczenia w Jarocinie.
Do zobaczenia w Jarocinie, no i pozdrów.